Cześć, siemaneczko, gdzie z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, witam was na odcineczku z Farming Simulator dziewiętnaście, nasza seria Koledzy zza Miedzy. W dzisiejszym odcineczku zajmiemy się wywozem naszych zbiorów. Fendzika podczepionego pod dwie przyczepki, Boże. Tak więc sobie dzisiaj siadamy do Fendzika, odpalamy go, ściągamy plandeczki oczywiście, wszystko, wszystko elegancko, żeby było. Czekajcie, muszę słuchawki przyjść, bo raczej mam tutaj za głośno ich. Dobra, i podjeżdżamy sobie pod naszego bina i wysypujemy sobie rzepak. Jedziemy sobie sprzedać rzepak i w dzisiejszym odcinku to zajmiemy się sprzedażą soi. Dużo jej nie mamy. Troszeczkę tego mam, ale też nie za dużo. Więc sobie dzisiaj to wszystko sprzedamy. Cena jakaś tam w miarę jest, ale też raczej zmieniamy sobie poziom, tak więc trzeba wszystko tutaj ładnie posprzedawać w takiej cenie, jaka jest, żeby później nie być aż tak bardzo stratnym. Tak więc dzisiaj sobie elegancko to wszystko posprzedajemy. Może później polecimy sobie jeszcze, popryskamy so troszeczkę rzepak. No, rzepak, dobrze powiedziałem, popryskamy sobie rzepak. Mm, tak więc dzisiaj pełne ręce roboty. dwadzieścia siedem ton, tak więc jeszcze będziemy mieli chociaż z jedną przyczepkę i będziemy musieli jechać później jeszcze z soją. Soja jest tutaj Johnny Farm, to tam gdzieś w okolicy też, tak więc sobie mm, z tym podjedziemy. Zasypane będziemy mieli cały zestaw. Tam czterdzieści, no jeszcze tam dziesięć ton zostało, tak więc jedna przyczepka jeszcze nam tutaj y, pójdzie. Dobra, lecimy sobie na skup, akurat lecimy na, na sklep tak naprawdę, tam na, na skup. A więc tam troszeczkę miejsca będziemy mieli. O Jezu, o, panel sobie tak wezmę, żeby miał troszeczkę lepiej. Dobra, tutaj jadą dwa samochodziki, tak więc sobie ich przepuścimy i będziemy sobie lecieć dalej. Na samym początku zostawcie łapę w górę, zostawcie subika na kanale, bo masakra teraz, co, co się dzieje z tymi subami i tak dalej, to, to jest tragedation. Tych stu tysięcy to chyba nigdy nie wbijemy. Już teraz jak wszyscy powracali do szkoły, zrobiło się ciepło, to te wyświetlenia też nie są za, za fajne. Te suby też tak naprawdę stoją w miejscu, mam dziewięćdziesiąt osiem tysięcy subskrypcji i to tak naprawdę raz idzie w górę, raz spada. I tak to mm, właśnie wygląda z tymi subami. Dawaj go. Tak więc no trzeba jakoś tutaj y, to wszystko ogarniać. Miejmy nadzieję, że będzie to coraz lepiej szło. Mój Jezus, gościu stani, proszę, kur... Taki. Jezus, nie wiem czy, czy mu stanął, czy nie, ale tutaj też ostro.
Dobra, <laughs> trzeba jechać, mój Jezus, ale teraz żem poszedł. Tak więc możecie zostawić tego słupka, byłoby bardzo fajnie, jakbyśmy te sto tysięcy sobie wbili w te wakacje, bo tak naprawdę te sto tysięcy już miał, tak naprawdę powinien mieć już wbite. Tak pokazywała to strona, powinienem to mieć w maju wbite, a mamy już czerwiec i to dziesiąty czerwiec, a miałem dwudziestego któregoś maja właśnie sobie wbić sto tysięcy, a tu jeszcze dwa tysiące subów brakuje nam do tego, tak więc no tego słupka jak zostawicie, nic was to nie kosztuje, a mi tak naprawdę to dużo pomoże, bo będę miał sobie ten ładny przycisk. Tak więc na sto tysięcy też będziecie mieli tutaj elegancki pokaz stanowiska, tak więc myślę, zdaje, że warto, warto sobie tego subika zostawić. Czekajcie, jak my tutaj to mamy? Okej. Najpierw najlepiej pasowało, jakbym sobie odpiął tą, sobie po prostu cofnął tą przyczepką tutaj. Mamy sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące na koncie, tak więc w następnych odcinkach jakieś możliwe, że już kupimy sobie kombajn i raczej to będzie ten Claas właśnie Tucano. Tak jak pisaliście w komentarzach, tak sobie zrobimy. On tam będzie miał pięciometrowy header bodajże, pięć i jeden i, i, i właśnie trzydzieści dwa tysiące ładnie. I też będzie on posiadał yy, zbiornik tam nad, nie wiem ile, sześć tysięcy chyba coś takiego. Tam nawet i większy, zobaczymy jak to będzie yy, z tym wyglądało. Niestety z przodu nie mamy zaczepu, tak to byśmy sobie pod przód podpięli, ale w obciążniku nie posiadamy owego zaczepu. Chyba nie mam w ogóle go założonego, bo on raczej tu jest, ale nie był naprawdę potrzebny, ale to nic, damy radę i bez tego. Jakoś powinniśmy sobie to ogarnąć i dać radę tutaj cofnąć. No tu już niby się dało, ale cały czas się da, ale chcemy sobie naprawdę to kosa, kosza zasypowego to wsypać. Jezus, żeby to jeszcze ogarnąć fajnie, dobra. Żeby tutaj w miarę to tak w miarę realnie wyglądało i tak tak naprawdę tego. Dobra, na tą stronę to jest dobrze. I tak nie, nie trafia to wszystko, ale zawsze to jakoś to będzie tam troszeczkę lepiej wyglądało. Zobaczymy, ile pieniędzy uda nam się dzisiaj w odcinku tutaj właśnie zarobić. Jak na razie mamy dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy, tak więc dosyć, dosyć fajnie. Podjedźmy sobie tutaj troszkę bliżej. Dobra, i zaraz sobie podczepimy i jedną przyczepkę będziemy mieli właśnie tutaj do przywiezienia i drugą będziemy musieli zawieźć sobie yy, tam na, na drugi skup, gdzie musieli jechać z soją. Więc sobie w pierwszą przyczepkę nasypiemy, mój Jezus, soi, a w drugą przyczepkę nasypiemy sobie właśnie rzepaku resztę. Sobie ten rzepak tutaj przywieziemy, a soję po prostu zawieziemy na ten drugi skup tandemem.
I będzie w porządku. Później sobie po tą przyczepkę wrócę tak naprawdę. Tak więc bez żadnego problemiku sobie to ogarniemy. Dobra, nic nie jadzie. Możemy sobie troszeczkę większy zajazd wziąć i możemy sobie lecieć z powrotem na farmę. Ogólnie też nagrywam sobie to późno, bo też chcę chłopakom tutaj dać sejwika Bolkowi. Mogli chłopaki sobie tam rano ogarnąć. Ja też sobie chcę, te, chcę sobie tutaj wszystko poogarniać. Też ostatnio tych odcinków z chłopakami tutaj nie ma, gram sobie sam. Ale w następnych odcinkach raczej będziemy sobie cisnę, cisnęli razem, zobaczymy jak to będzie z czasem i tak dalej. Bo wiadomo, wiadomo jak to jest, trzeba tutaj troszeczkę ponadrabiać. Akurat te chłopacy nagrywali odcinek do Bronczusia, to ja akurat nie miałem czasu. No tak się złożyło, że, że muszę sobie jeszcze ten odcinek dzisiaj sam po prostu nagrać, no ale mm, zawsze to, zawsze to coś, zawsze coś można sobie tutaj podziałać. Mm, bo wszystko poogarniać. Ogólnie też przewinęliśmy sobie do wiosny i doszło nam troszeczkę nowych krówek, już wam pokazuję, Alt S. Mamy trzydzieści jeden właśnie krów i mamy też dwadzieścia tysięcy litrów mleka i sto czterdzieści dwa tysiące litrów gnojowicy. Tak więc wydaje mi się, że dosyć, dosyć fajnie nam tutaj dało. Yy, czekajcie, jak to było? Yy, z tym, yy, z tym, z tym tutaj sypaniem. Na pierwszą mieliśmy dać soję. Jak się nie mylę, tak więc dajemy sobie one się, o, tam jakieś litry ostatnio tutaj dziwnie też mi daje tam gdzieś, ale nie patrzmy na to, ważne, że się na przyczepie pojawia. Sprzedajmy sobie soję. Do tych trzystu tysięcy powinniśmy raczej dobić, chociaż nie jestem pewien, ale raczej mi się zdaje, że powinniśmy dać radę. Dobić sobie właśnie do tych trzystu koła. Tak więc jakiś kombajn sobie kupimy. Czy pole jakieś kupimy? Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało. Na razie sobie musimy ogarnąć właśnie kombajnik, żebyśmy mieli czym kosić. Dopiero później będziemy myśleli sobie o... Wrócę się tutaj? O, tak. Tak, no. Dobrze, to jest przyczepa z tyłu wyłamana. Tutaj ta tandemka też ma oś skrętną, tak więc tutaj akurat z wrobieniem się nie powinno być żadnego problemu. Jo, jest wszystko w porządku. Dobra. Lecimy na skup z powrotem. Yy, I trzeba ten właśnie kombajnik kupić, coś, coś może pomyśleć nad nowym siewnikiem. Zobaczymy, jak to będzie. Trzeba się tutaj tak naprawdę rozwijać. Yy, czwóreczki jak na razie nie sprzedaję, nie mam w planach. Yy, czy coś tam jeszcze dojdzie, zobaczymy.
Na razie będę chciał, jak kupię sobie kombajn, będę chciał raczej pójść sobie w jakieś pola. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z tym wszystkim. Może weźmiemy sobie jakiś kredyt na pole, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie tak naprawdę wyglądało po tej zmianie poziomu, bo nawet nie wiem, znowu tej ankiety nie przejrzałem tak naprawdę. Ale raczej ten poziom będziemy zmieniać. Chłopacy też tam ostro sprzedażą polecieli. Tak więc trzeba będzie sobie to wszystko ogarnąć i, i to wszystko pozmieniać i zobaczyć wtedy, jak to będzie tutaj właśnie szło, jak będziemy się tutaj rozwijać. Coś jedzie, czy nie jedzie. Tak niby coś widać, a niby nie widać. Dobra, jedzie przed nim, dobra. Czyli możemy sobie wyminąć gościa. Dobra, jest git. Udało się go wyminąć. Więc lecimy. sześćdziesiąt, tutaj można jechać. Nieźle. Dobra, wjedźmy sobie tutaj. I zostawmy tutaj przyczepę. Jakby się udało ją wysypać. Albo pod nią podjechali później. Zobaczymy, może jakoś uda nam się tak w miarę podjechać, żeby to wysypać. Dzisiaj takie dwadzieścia parę minut odcinka. Takie bardziej ze sprzedaży i z jakiegoś tam właśnie pryskania. Ten trigger akurat jest taki dosyć, dosyć spory, tak więc może nam się uda akurat tak podjechać, żeby to wysypało. Dobra, w miarę to jest. W miarę to jest. Hopsa. dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy, no. Czy dwadzieścia pięć tysięcy dostaniemy za soję? To jest dobre pytanie. Uda nam się tyle uciułać właśnie pieniążków za soję. Przyczepę sobie tutaj gdzieś na bok ustawił, żeby tu nie przeszkadzała nikomu. Pójdziemy sobie na tą farmę Juni, Juni Farms. Gdzie to było? Juni Farms. Ona była chyba gdzieś tam, nie? Z tego co się nie mylę. Serio ona jest tam? Nie pierdolcie, że ona jest u mnie na tym. Nie tutaj? A, to jest Jack Farm może. Serio? <laughs> Że to, to tam jest? No bez kitu, ty. Pojechał z soją na darmo. Fajnie zobaczyłem. Dobra, to nic, no cóż. No bywa i tak, nie? Tak to byśmy samym tandemem sobie trochę polatali, by też było git. No dobra, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Jest wszystko w porządku. O, się przejechaliśmy, tak? I tak musieliśmy jechać i tak to tam. Troszeczkę w tą, czy troszeczkę w tą. Nic się nie dzieje. Zrąbałem w coś? Ktoś mi wjechał? Nie wiem właśnie. Niby coś stało, ale nic. Czy może przyrąbałem, ale wszystko jest w porządku. Nie nadrzuciło fenda, <laughs> więc jest dobrze. Mm, jedenaście ton, mamy po tysiąc osiemset, to czyli po dwa koła, no tak, no tak, No nie wiem, czy uda nam się na trzysta koła dzisiaj wbić. Może być ciężko. Może być ciężko, no ale no cóż, ile by nie było, tyle będzie dobrze i tak jest już bardzo dobrze, bym wręcz powiedział. Mm, bo ten kombajn też tam około dwustu, dwustu paru tysięcy na pewno wyjdzie z tym wszystkim. Będziemy musieli pomyśleć nad nowym headerem do kukurydzy i tak dalej. A więc no troszeczkę tutaj robotki będziemy mieli. Mm, też muszę poza odcinkiem sobie tutaj to pole numer sto zasiać, bo tam nie mam to dokończone. Tu jest ten skup gdzieś tam dalej, nie? Ja sobie na razie bym wjechał i zostawił przyczepę. A dobra, to wjedźmy sobie na tył już. Jak już mamy zostawić ją, to zostawmy sobie ją z tyłu, żeby nam tutaj przy niczym nie przeszkadzała. Trzeba znowu wykręcić. Później się zostawi tutaj, ustawi. I będzie git. Dobra, żeby w miarę aby tylko przejechać. Dobra, podczepione i lecimy sobie tutaj na skup. To by pomyślał, że tak blisko tutaj mnie będzie to akurat. Ja myślałem, że to tam jest. A tu jednak, proszę bardzo. Jednak to jest tutaj. Dobra. O, jedzie, dobra, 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 jedź gościu. Ja za tobą psem wyjadę. I do niego jakoś się wjeżdża chyba tutaj. Ogólnie pierwszy raz na tym skupie będę tutaj coś ogarniał. No tutaj ciężko będzie to z dwoma przyczepami się wywinąć. Ale z taką jedną tandemką tutaj bez żadnego problemu powinniśmy dać sobie radę. Cofniemy i kipujemy. Kipujemy, kipujemy i patrzymy. A jest trzysta koła, gościu. trzydzieści ty-, trzydzieści tysięcy zarobiliśmy sobie. To więc ładnie, trzysta pięć, trzysta prawie sześć tysięcy na koncie mamy aktualnie, tak więc jestem elegancko zadowolony. Może jakieś pole jeszcze wleci, jakieś pole jeszcze wleci. Ważne, że bez kredytu wykupiliśmy sobie Merlo i bez kredytu mm, tak naprawdę kupimy sobie kombajn. Tak mi się wydaje, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Co do tego pola zobaczymy, może, może jakieś się kupi, może się kredyt weźmie. Zobaczymy. Fajnie było coś kupić może. Tak naprawdę na polu numer, bo bym chciał sobie może kupić pole numer dwadzieścia cztery. Na polu numer dwadzieścia pięć nie mam nic zasiane jeszcze, tak więc no to by było, to by było naprawdę fajne, żeby to właśnie ogarnąć. Tam w następnym odcinku postaramy się jakiś kombajnik może już przyprowadzić. Postaramy się coś przeprowadzić, bo widzicie, środek wiosny jest, tak więc no trzeba o czymś już tutaj właśnie sobie myśleć. Nad jakimś kombajnikiem.
Tak więc coś na pewno będziemy sobie kminili. Dobra, lecimy naszą czwóreczką. Dobry kierunek, zły kierunek ja zapiął. Dobra, lecimy sobie tu. Polecimy sobie na nasz rzepak, który mamy za chłopakami chyba. Chyba sobie na tamten polecimy najpierw. Akurat tam, w tamtych rejonach robiłem sobie na, na ostatnich odcinkach. Więc sobie teraz polecimy w inne rejony. Zobaczymy, co tam słychać. I gitarca nawet sąsiedzkim. piętnaście minut. Odcineczka już tak więc dosyć spoczko. Troszeczkę sobie nam, trosze, troszkę czasu nam to zajęło, żeby właśnie to powywozić wszystko na skup i tak dalej. Ale nie jest źle, jest dobrze, jest w porządku. A, witam, o czym sobie teraz pomyślałem, że dawno nie ziewałem, że nie wiem, czy na tym odcinku w ogóle ziewałem, ale proszę bardzo. Jak sobie pomyślałem o tym, to od razu się, się mi ziewnęło. Mm, weźmy się napijmy. I tutaj musimy sobie, dobra, trzysta litrów na hektar. O, może być, może być. Dawka taka. I, i sobie zaraz to będziemy skręcać na liwo. Opryskamy sobie i będziemy sobie kończyli. Jak widzę, chłopaki też rzepak mają. Koło hawirki. Więc no. Też z chłopakami już tam gadałem. I pole numer siedemdziesiąt osiem będą chcieli ode mnie odkupić za parę sezonów. Mm, bo będą chcieli go połączyć z, będą chcieli połączyć to z łąką właśnie, osiemdziesiątką chyba, z tego co tam dobrze pamiętam. Ale za to się kupi jakieś inne, może siedemdziesiąt siedem się kupi czy coś. Zobaczymy. Fajnie byśmy mogli rozłożyć. Tu akurat jest sporo miejsca do rozłożenia łopryskiwacza, to więc możemy sobie to zrobić. Mógłbym też sobie giereczkę podgłośnić trochę. Tak jest dosyć spoko. Trzeba podnieść oczywiście łopryskiwacz maksymalnie do samej góry i trzeba tutaj gdzieś sobie wjechać. Ściżki nie ma, tak więc trzeba sobie jakoś po prostu radzić. Ale rzepak taki, że gościu w kabinie go aż mam. <laughs> No ładnie. Jestem ciekaw, czy w ogóle tutaj ten nawóz teraz przyjmuje, bo tu jest takie duże już naprawdę. Mm. Nie, przyjmuje, dobra. A więc git. Przyjmować przyjmuje, to najważniejsze. Żeby przyjmowało. Ale robotka ładnie. Pryskać się pryska jako. Więcej już się podnieść nie da. Tak więc rzepak tutaj ładnie wyrósł. Czwórki prawie nie widać. <laughs> Tak naprawdę. Akurat jest za wysoki jakby tak na, naprawdę na pryskanie, ale no, trzeba jakoś upryskać, no.
Trzeba. Trzeba, trzeba, tutaj ładnie. No, tutaj pojechali teraz gościu, tak, że mucha nie siada. <laughs> czterdzieści F P S dobrze, nie? Myślałem, że jakieś lagi dziwne są, ale jest wszystko, wszystko w porządku. Tu ze środka, no, coś tam może będzie widać, ale to, jak to się przepycha. Czekaj, tak mi tu sąsiad ma chyba rzepak jeszcze, nie? To mój cały czas. Nie no, sąsiad ma, nie, to jest mój cały czas, dobra. Myślałem, że sąsiad ma rzepak jeszcze. Mówię, kurde, jadę, jadę, jadę i się nie kończy. Dobra, żeby tutaj sąsiadowi nie narobić szkód. Ale ty, a to jest nie jest zasiane chyba nawet. Dobra, to co możemy tu nawrócić. Nie powinno być żadnego problemu z tym. Wąskie kółka tutaj, nic nie ugnieciemy prawie. Dobra. Hopsa i włączamy i lecimy. Ursus, nie stawaj, tylko musisz jechać. Musisz zapinkalać. Ciekawe, jakby to na G P S-ie w ogóle to poszło. Hmm. Nawet nie pamiętam, ile ten opryskiwacz ma tak naprawdę. Możemy sobie to sprawdzić tutaj. On ma piętnaście metrów. Ok, piętnaście metrów, ciekawe. piętnaście metrów. No dobra, jak już tak pryskaliśmy, to już tak pryskajmy. Nowe maszyny, proszę bardzo. Co tu, co, co, co tu zostało kupione? Ja nic nie kupował. Nic nie kupywał. Jo, patrzcie, jak ładnie opryskane dookoła. Ładnie, że przyjmuje, będą trzy dawki nawozu już dane, tak więc co najważniejsze. Dobra. Ole go wniosło teraz. Widzieliście? Jak czwóreczkę podniosło ładnie. Tak nie wiem, czy zasiane mają, czy nie. Jak tak, to nie, nie szkodzi. No, nic się nie stało. O. Tak i gościu. Full profeska. Siedzi se. Elegancko ten tego. Kamerę se zmieniasz. Jak to idzie? Jak szatan ty. Takie szybkie opryski? No nie wiem, czy tak powinno pryskać tak szybko ogólnie. Nie, nawet gazu teraz nie dodaję, <laughs> wam powiem szczerze, nie? Przyhamuluj ten. Że tak, coś tak, co, coś, no. Aż tak szybko to nie. Opsa.
Jezus. Czekaj, to bo teraz nie wiem, jaką kierownicę ustawioną. O! Teraz możesz jechać, gościu. Ja chcę coś zobaczyć. No tak szybko to raczej nie powinno się jeździć. Zmniejszę sobie tempomacik. Hmm. Zdaje, że koło ósemki się powinno jeździć. No bo dwanaście to jest za szybko, ewidentnie. Tak. Pokażę ze środka, jak to wygląda. No. Tak już szybko, ale już jest lepiej niż na pewno było. Tak, wcześniej to zapierdzielaliśmy mu Jezus tak, że pourywałoby to wszystko chyba. Ciśnienie by było takie, żeby rozpierdzieliło węże wszystkie chyba. <laughs> Bez kietu. Tak mogło być. Tak mogłoby się wydarzyć właśnie. Patrz tak podniesie. O. U tu tu. <laughs> Jakby to Johnny powiedział. U tu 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 tu. Opsa. O. To brak dostępu do terenu, gość. Nie znasz się. No ładnie, ładnie idzie. Nie powiem, że nie. Nie powiem, że, że nie idzie ładnie. Jezus, ledwo co widać, zobaczcie jak to widać. <laughs> Ledwo co, nie? No ledwo, no <laughs> jasny gwint. Nie widać, że się pryszczy nawet. Powiem wam, że rzepak tak wydu- wydupcyło, że chłopie nie widać opryskiwacza niedługo będzie chyba. Nie wiem, czym to trzeba skosić. Nie wiem, czy nająć, nie wiem. Nie wiem, co trzeba nająć tak do rzepaku. Czy headerem do kukurydzy trzeba go kosić chyba, nie wiem. <laughs> Pewnie będzie miał kolby zamiast ten łusek, czy jak to tam się nazywa w, w rzepaku. Nie są kłosy, tylko są tam jakoś inaczej to się nazywa. Ale rzepaku ja nie miał, tak więc nie znam się. Teraz łogień. O, czy dyszka. Dyszka i kurtka do szatni. Gościu, zamknij drzwi, bo urwiesz. Ja pierdzielę. Czymki. Daszek otwarty, otwarty. Ole to idzie, ty. Niby dziesięć, a to jak szatan, nie? A czwórka jeszcze zdrowo. Zdrowo daje. <laughs> Troszkę kopci, ale jest, jest wszystko w porządku. Jest wszystko w porządku, tak musi być. Tak musi być. O, ostatni przejazd będziemy mieli? E, jeszcze. Jeszcze trochę. A patrz tak równo teraz na G P S-ie to ja. <laughs> Tu, tu, ru, tu, tu, tu. Tu, tu, ru, tu, tu, tu. Ogień. Chcę wrócić na, na właściwy tor. Nie pierdzielcie, że mi mijaczek zostanie, bo to będzie najgorsze, co może być. Mijaczek, ale raczej... O, raczej nie powinno być żadnego mijaka. Raczej. <laughs> Ale jak się... Jak wyjdzie, tak wyjdzie. No tutaj widzę, że jakieś wypolenisko jest. No dziwne, bo to powinno troszeczkę inaczej wygląda na tym sezonie, ale no jest jak jest. Nie ma co narzekać. Dobrze jest. G P S dobrze jest. Dobra, teraz może sobie zgasimy łop, łoprysk, żeby tutaj nam nie pryszczało. Już na poprzeczniak. Już mamy go opryskanego. Opsa. I lecimy, zobaczymy. No niby, niby nic nie ma. Tutaj te mijaki chyba przez to są, przez te te wypoleniska, czy coś, nie wiem. Powiem wam, że może być ciekawie. Może tu być mijak. I tu. <laughs> Zobaczymy. Już nie będziemy raczej tutaj wjeżdżać. Oczywiście złożymy, będziemy kończyć odcinek. dwadzieścia sześć minut prawie. To więc dosyć fajnie. Fajnie to wyszło. Typa gościu. Będzie mijak. Pewnie, że, pewnie, że będzie. Tutaj też raczej będzie or not. Pewnie, że będzie. Pewnie, że będzie mijaczek. Dobra. Co mordeczki, myślę, że w tym odcineczku na tyle. Jak się oczywiście podobało, zostawcie łapencję w górę. Bo tutaj najszybszy opryskiwacz we wsi, Apollo oczywiście, da, dał radę w dzisiejszym odcineczku. Tak więc co, jak się podobało, łapencja w górę, subik na kanale, czekajcie na następne odcineczki, w następnym odcineczku może jakiś nowy nabytek, jakiś kombajn wjedzie już do nas, do hali. Tak więc miejmy nadzieję, że tak się stanie. Tak więc co, do następnego odcineczka, na razie trzymajcie się, cześć!